Już e, zegary biją i odliczają e, dni, godziny do inauguracji trzeciego naszego sezonu e, w rozgrywkach Orlen Superligi. Jest to intensywny czas. Jutro, jeżeli chodzi pod względem sportowym, ostatni sprawdzian naszych, naszej drużyny w Zabrzu i zostaje równy tydzień do pierwszego meczu sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Jest to bardzo intensywny czas, by dopiąć wszelkie rzeczy organizacyjne, by inauguracja nowego sezonu wyszła jak zawsze na najwyższym poziomie. Nie żegnamy się z firmą Arged, ponieważ oni kochają sport, oni są zadowoleni ze współpracy, ale ta współpraca w nowym sezonie nie będzie przebiegała tak jak dotychczas, czyli nie będą w nazwie, ale sponsorem naszego klubu pozostają, więc nie żegnamy się, lecz zaczynamy kolejny sezon, tylko troszeczkę w innej roli już od przyszłego piątku. To już nasz również trzeci sezon e, współpracy od zeszłego roku firma e, pana Przemysława, firma Rebud e, została e, w nazwie ogłoszona. E, Poszło zapytanie e, i propozycja tego, czy może e, skusiliby się i byli zainteresowani, aby e, nasz klub e, nazywał się e, szyldem ich e, firmy od nowego sezonu. Pierwszy sezon dziewiąte, drugi sezon siódme. Trzymamy się tej dwójki i naszym celem minimum jest piąte miejsce.